Wzrost Piotra to 183 cm, klatka piersiowa 142, biceps 52 cm, pół metra bicepsu, żywych mięśni. A waga to, uwaga, 130 kg. Facet lekki nie jest, ale też wygląda konkretnie. Piotrek Dybus, brawo! Kolejny z naszych zawodników to, uwaga, uwaga, Kamil Bazelak, Vanderlei, brawo dla niego! Samym wyglądem widać, że konkreciarz. 181 cm wzrostu, uwaga, waga 132 kg. Obwód bicepsa to 53 cm. Obwód klatki piersiowej to wzrost niejednej, niedużej pani, bo to 140 cm. A obwód uda to 82 cm. Brawa! Kamil Bazelak, Vanderlei! I na końcu debiutant, uśmiechnięty, zadowolony, Robert Czeszejko, nasz debiutant z Gdańska, brawa dla niego! Ksywa sexy łydka, ja nie wiem jak panie, ale tutaj koledzy mówią, że naprawdę łydki, łydki, łydki u Roberta naprawdę są mega seksowne. A obwód bicepsa to 50 cm, waga to 114 kg. Brawa dla niego, Robert! Jak widzicie, strongmeni mają również poczucie humoru i udowadniają, że nie tylko liczy się siła mięśni, ale również pewien dystans do siebie i to, żeby nie byli postrzegani jako kupa mięśni, ale również jako ludzie, którzy tym, co robią, udowadniają, do czego zdolne jest ludzkie ciało. Z tymi trzema mężczyznami spotkamy się już za chwilkę, ponieważ